Hej, w tym filmie pokażę Wam, co robię podczas kwarantanny. Niestety nadszedł taki czas, że po prostu wszyscy musimy ograniczyć wychodzenie z domu, nie chodzimy do szkoły, a wszystko, co mogliśmy robić w wolnym czasie, niestety musimy sobie odpuścić. Także w tym filmie zobaczycie, co robię podczas tej kwarantanny. No to wstaję przed 11, bo codziennie od poniedziałku do piątku mam lekcję matematyki właśnie o 11. Tradycyjnie po przebudzeniu przeglądam, co tam się działo w internecie, jak spałam. Zapraszam Was oczywiście na mojego Insta, no i na TikToka. Możecie tutaj znaleźć tak świetne TikToki, właśnie tutaj Wam teraz prezentuję, naprawdę polecam. O 11 zaczynam lekcję. Powiem Wam, że lekcja matematyki plus łóżko plus piżamka bardzo, <laughs> bardzo mi się podoba. Nie będę Wam tutaj tego pokazywać, wiadomo, nie można nagrywać w szkole, więc przy lekcji online też będę się tego trzymać. Po matmie od razu lecę do łazienki. W końcu mam czas na kąpiel, bez kitu, w końcu mam czas na kąpiel, którą zazwyczaj muszę odpuścić, bo zajmuje mi o wiele dłużej niż szybki prysznic. Kocham klimacik, jak leżę w wannie, wiadomo, więc robię sobie pianę i zapalam świeczki. Twarz myję moim ulubionym płynem z Miksy, który widzieliście już chyba w każdej, dosłownie w każdej rutynie. Mówiłam wam dużo o tym, ale naprawdę polecam ten płyn. Później nakładam ulubioną maseczkę nawilżającą z Ziai na jakieś 20 minut. Oczywiście nie ma kąpieli <laughs> bez śpiewania. Do włosów używam różnych szamponów, zależy czego akurat moje włoski potrzebują. A tutaj łapcie moją ulubioną odżywkę. Teraz lecę zrobić śniadanko. Tutaj akurat robiłam pyszne kanapeczki dla mojego chłopaka, bo ja już wcześniej jadłam właśnie, nie zdążyłam wam tego pokazać, a wiecie, no nie będę drugi raz robić, nie wiem, płatków z mlekiem, bo ja najczęściej jem płatki z mlekiem, a później tego wyrzucać. Także pokażę wam teraz <laughs> śniadanko dla chłopaka. No i słuchajcie, jak przepięknie skomentowały to śniadanie moja mama i siostra, dosłownie jest to miód na moje uszy.
Nie no, ustaw to lepiej na statyw, bo ja to zepsuję.
Ada, ty myjesz podłogi.
Ja?
Aż sprawiasz po prostu wstyd.
Coś dla niego?
No.
Jezu, jaki obciach, nie Zuzia? Się wysiliła, żeby mu chleb z Arnetto. Weź.
70 i 100%. 70 teoria, 100 praktyka.
Z czego?
No zawodowe.
Co?
100% praktyczny, czaisz to?
Co?
No.
I zdałaś?
No zdałam!
No przecież, o Boże, no 70 i 100.
Szkołę zdałaś?
No, ale jeszcze muszę zdać klasę.
A no to będzie problem.
Jezu, a ja bym się wstydziła taki się na nie w necie pokazywać.
No.
Chociaż drobno to kroi Zuziona.
No.
Mhm.
Jak dla konia.
Boże, Boże, faktycznie jak dla
To jest zdanie popisowe <laughs> Ady.
popisowe.
Nie wiem. Zrób coś dobrego.
Weź jakąś wędlinę czy coś, daj spokój, przecież to jest normalnie żenada. Aż wstyd, nie, a Zuzia was tak nauczyła? Ja was tak nauczyła?
Jak do mnie ktoś przyjdzie, ja naleśniki, robię jakieś te... A nie jakieś kanapki.
Po śniadaniu oczywiście myję ząbki. No i pamiętajcie, kochani, że to nie są ferie i musicie wziąć się też trochę za naukę.
Mówi to ta, która ostatnie kilka dni poświęciła na oglądanie Elity, ale ci.
Od dzisiaj serio biorę się za siebie, bo matura się zbliża wielkimi krokami. Ale codziennie staram się robić Matemaxa, wykupiłam sobie właśnie u niego kurs maturalny. No i powiem wam, że dzięki niemu zaczęłam coś ogarniać, dostaję ładne oceny i coraz więcej rozumiem, a to jest właśnie najważniejsze. Oczywiście chodzę też na korepetycje do cudownej nauczycielki, także to też bardzo dużo mi daje, bo tylko ona potrafi mi dosłownie tak matmę wytłumaczyć. Zazwyczaj jeśli siedzę w domu, to nie robię makijażu, ale w ten dzień akurat miałam taką ochotę. Po prostu przez tę kwarantannę codziennie wyglądam jak taki Shrek, więc naszła mnie ochota, żeby chociaż trochę sobie pomóc. W ten dzień akurat wybrałam się z chłopakiem na przejażdżkę, żeby zrobić też coś innego niż, wiecie, oglądanie seriali 24 na dobę, bo zazwyczaj jak siedzimy razem, to puszczamy sobie filmy czy seriale i właśnie tą Elitę oglądaliśmy razem. Tu postanowiłam też zrobić tą słynną kawę, która teraz podbija całego TikToka, całego Instagrama, YouTube'a i tak dalej. No i tutaj podaję wam przepis. Lepiej dodać też jakiegoś syropu smakowego, no ale ja niestety takiego w domu teraz nie miałam.
Dziękuję.
Proszę.
Właśnie sobie oglądam ekipę Friza. Do USA pojechali. Super. Też byśmy mogli pojechać do USA. Tak myślałem. Już patrzyłem loty. Tylko mamy problem, bo jest jakiś wirus, nie ma lotów. A jak już nie będzie wirusa, to polecimy do USA. Do Las Palmas, Las Vegas, Las Arkoński. Wiesz co.
Diana! Co? Idziemy na spacer! Spacer! Czy możesz się opanować i stanąć na moment? No i oczywiście wychodzę też z psem w ciągu dnia, takie wyjścia właśnie spacery, czy wyjście z psem i w ogóle, no to jak najbardziej, no bo przecież nie możemy cały czas siedzieć w domu, no ja bym sobie nie wyobrażała nie iść, nie wiem, na spacer czy gdzieś. Zaraz wypuścimy Diankę, tak? Tak, zaraz wypuścimy.
Baba jak dobrze. Ucieka.
O, idziemy. Czekaj, ja może stanę na tym.
No. Trzymasz?
No.
Trzymaj.
To już się znalazło.
Sący. Odejdź, Diana. Au! No Diana już prawie.
No już, zaraz będziesz miała patyka. Nie chcesz patyka? Gdzie patyka? Daj, rzucaj. No chodź tu.
O, jaka szczęśliwa.
<laughs> Jaki ryj.
Szukaj. Szukaj, no szukaj.
O. Dobry piesiu. Ale jej rzuciło.
Szukaj patyka.
Diana! <laughs> Znajdzie?
Szukaj patyka, szukaj.
Już tego patyka od godziny nie widziałam.
Więc to tyle, ja już się z wami żegnam. Dajcie mi znać, co wy robicie podczas kwarantanny i do następnego filmiku. Pa, pa!